Witam Was na kolejnej zasiadce, tym razem takiej króciutkiej, szybkiej, mało, że tak powiem, zobowiązującej. Wskoczyłem w takie okienko pogodowe, kiedy to właśnie w Polsce aktualnie przechodzą takie chmury burzowe, leje po prostu cały czas. Dzisiaj akurat nie pada, ale zamiast tego, że nie pada, to strasznie wieje po prostu wiatr i szamocze mnie, jak widzicie, całym parasolem. Muszę tutaj przytrzymać. Jaka będzie taktyka? Taktyka będzie, słuchajcie, prosta, tutaj nie będziemy za bardzo kombinować. Spróbuję połowić coś z dna, postawię również oczywiście ziga. Latem zig u mnie robi naprawdę niesamowitą, niesamowitą robotę. No i zobaczymy. No, jestem po takim pierwszym szybkim sondowaniu. Wywiozłem tak na szybciutko po prostu zestawy, żeby tutaj ogarnąć, przygotować wszystko, etc. No i ryba, słuchajcie, jest w toni. Tak więc na pewno za chwileczkę tego ziga będę stawiał. Zwinę jeden zestaw i ziga na pewno postawię. Zobaczymy. Zrobimy sobie zanętę, właśnie taką na ziga. Postaram się połowić na spławik, bo holowanie ryby na 3-metrowym przyponie jest troszeczkę uciążliwe. No i mam nadzieję, że uda się coś złowić. Was serdecznie zapraszam na film. Jeśli Wam się spodoba, zostawcie suba, łapkę w górę. No i zobaczymy, czy na dzisiejszej zasiadce uda się złowić jakiegoś fajnego karpiszona. No i mamy, słuchajcie, złośliwość rzeczy martwych, więc ja już tutaj do mojej zanęty wsypałem pelet, wsypałem soja mix, rzepik, konopie. To jeśli chodzi o taką drobniejszą frakcję, pelet oczywiście będzie nam tutaj znakomicie sobie tutaj pracował. A co do tego? Do tego będą jeszcze pocięte moje kule squidowe. Z racji, że się troszeczkę pogięły i są troszeczkę ponadwymiarowe niż 20 mm, ja je sobie potnę manualnie nożem. Sporo tego squida daję. I żeby dodać trochę jeszcze takiego większego smrodku i pikanterii, pikantna wątroba, duża ilość pieprzu cayenne, płatków chili i potężna dawka mączki z wątroby. Też kule, które sam robiłem. Zaleję sobie to taką resztką, jeszcze mam liquid dip, zwał jak zwał, z ochotki, które sam zrobiłem, czyli śmierdząco. Została mi trochę ochotki, jak robiłem kulę. No i mówię, to się wleje. Przełamiemy to troszeczkę słodszym soja oilem, takim Pink Pantherem. To jest słodszy temat. Mieszamy. No i to tyle, słuchajcie. Proste, mówię, bez kombinacji. Nie kruszę już tych kulek. Mam drobną frakcję, mam pelet, mam całe kule cięte. Dajmy tylko wpić zanęcie ten soja oil, tą zalewę ochotkową, aby nam to przy pierwszym kontakcie z wodą po prostu się nie wypłukało, żeby ta zanęta, te kule pocięte, pelet wpiły trochę nam te nasze dobrocie.
Szybka wywózka, szybki efekt. Nie spodziewałem się tak szybko brania, ale to fajnie. Rybka wzięła z takiej góreczki 3,5 metra. Wzięła, słuchajcie, na kulkę, którą stworzył ChatGPT. Nie jest za duża, ale za chwilę Wam ją pokażę. To sobie teraz zrobi jacuzzi. Jak mówiłem, kuleczka, którą stworzył ChatGPT, film, który już chyba widzieliście. Podbita to było popkiem. 12 mm truskaweczką. Oj, jeszcze nie jest gotowa chyba. Taka, słuchajcie, rybcia, nie za duża, ale zobaczcie, jaki piękny ma kolor. Two-tone tak zwany. Ryba piękna, wraca do wody, ja wywożę dalej. Czekamy na kolejne. Piękna ryba zameldowała się już na macie, więc do kiju nie wracam, co mnie bardzo niesamowicie, słuchajcie, cieszy. Ja teraz przygotuję zestaw na ziga, to będzie spławik, ponieważ chciałbym dość precyzyjnie ustawić tą moją kulkę. To raz, dwa. Chciałem osobom pokazać, bo wiem, że część osób boi się tego ziga, nie wie, jak tego spławika poprawnie użyć. Wiem, że są różne, różniste metody, począwszy od najprostszych, po tym, że we dwie osoby się wywozi za pomocą lornetki i drona tego ziga. Można i tak. Ja Wam pokażę, jak ja to robię i łowię na ziga, słuchajcie, grubo ponad 5 lat i w życiu nie wyciągnąłem ziga splątanego, czy to ze spławikiem, czy to z 3-metrowym przyponem. Ma to plusy i minusy, ale o samym zigu myślę, że uda mi się w tym roku jeszcze nagrać oddzielny film. Zostawcie suba, żeby nie przegapić. Pokażę Wam właśnie, jak będzie taki mój zestaw wyglądał i z czego on się będzie składał. Po pierwsze spławik, taki właśnie spławiczek. Następnie ciężarek. To akurat mam z zestawu, bo to jest akurat, słuchajcie, Fox i to jest z zestawu na takim właśnie, o, na takim, może tak to będzie lepiej, o, na takim właśnie, słuchajcie, klipsie, że tak powiem, dość specjalistycznie to dość wygląda, ale działa naprawdę bardzo, bardzo prosto. Żyłka do ziga 0,28, można też 0,26, chociaż ja przy tej 0,26 jakoś tak się niepewnie czuję, wolę tą 28. Nożyczki, oczywista rzecz. Haczyk, taki właśnie bardziej dedykowany do ziga. To jest akurat Flota Claw rozmiar 10. Bardzo lubię używać tych haków, używałem różnych, różnistych i jakoś przy tych zostałem. Dopóki producent, mam nadzieję, że tego nie zrobi, nie zepsuje jakości, etc., albo nie wprowadzi nowego modelu, no to mogę Wam po prostu te haki po prostu no polecić, no bo one są spoko, tak. Używałem różnych, używałem, znaczy bardzo fajne były też kiedyś ze Starbitesa, ale już ich nie ma.
turbo petarda haki, no ale już ich po prostu nie ma, więc ja używam takich. I teraz dwie opcje. Jeśli chodzi o pozycjoner, możecie robić to bez pozycjonera, aczkolwiek ja pozycjoner sugeruję, bo od kiedy zacząłem używać pozycjonera, to nie mam spinek, praktycznie z ziga wyeliminowałem do zera te spinki. Możecie użyć pozycjonera albo klasycznego, takiego o malutkiego, tak, zwykły pozycjoner, albo są też takie pozycjonery od razu, widzicie, z wkrętką, dzięki czemu nie musimy robić włosa. To też jest fajna opcja, bo możemy sobie na to nakręcić piankę. Jeśli ktoś chce łowić na pianki, lubi łowić na pianki, bo pianki można fajnie nasączyć różnymi gadżetami, no to taki pozycjoner też można oczywiście użyć. Jak ktoś nie chce używać pozycjonera, no to nie musi. Ja sugeruję użycie pozycjonera do tej metody, ponieważ lepiej się ta ryba po prostu mi zapina. Wiążemy. Dobra, pokażę Wam teraz dwie opcje na przypon właśnie do ziga. Jak po prostu go jak najpoprawniej, no moim zdaniem, wykonać. Przyda się oczywiście igła, no i kule. Jeśli chodzi o kulki, to ja tutaj bardziej, słuchajcie, idę w kolor, a mianowicie taki blady róż, ja to nazywam świnką Pepą, taka właśnie świnka Pepa, różowy, bardziej różowy. U mnie na tej wodzie mi się to najbardziej sprawdza, ale inne kolory, żółty, pomarańczowy, czerwony, no musicie już dobrać, że tak powiem, pod swoją wodę, na której łowicie. Ok, biorę sobie hak i pokażę Wam dwie opcje. Dwa przypony sobie od razu zrobimy. Pierwsza opcja z włosem. Odcinam sobie kawałek żyłki. Jaki to jest, słuchajcie, kawałek żyłki? Możemy odciąć półmetrowy, możemy odciąć metrowy, dwumetrowy, to zależy, jaki chcemy mieć ten przypon. Ja Wam sugeruję półmetrowy, metrowy max, jeśli łowimy na spławik, ponieważ łatwiej będzie, no możecie zrobić i inny, tak, 30-50 cm. Po prostu półmetrowym się łatwiej, że tak powiem, operuje, więc mniej więcej, tak, mniej więcej sobie te pół metra, mniej więcej wiem, ile to u mnie jest, to jest mniej więcej taka odległość, jak to wam nie pokażę. Jakbyście wyprostowali rękę i przyłożyli do ramienia, to macie jakieś pół metra. Tak jak wam, wiecie, jak stary wam pokazał, jakiego szczupaka złowił, nie? No to mniej więcej taki był. To tyle to jest pół metra. Robię sobie teraz, jeszcze zaciągaczka mi się oczywiście przyda. Teraz zrobię sobie włos. Starajcie się, bo ja będę łowił na kulki dwunastki, żeby ta pętla tutaj była jak po prostu najdrobniejsza, w sensie jak najdrobniejsza i jak najbliżej oczka, ponieważ to ma mi jeszcze dodatkowo wszystko trzymać kulkę. O, więc ja robię sobie w ten sposób. Ta żyłka się jeszcze ślizga. Nakładam sobie tutaj na zaciągacz. Będzie bardzo małe, ale o coś takiego właśnie mi chodziło. Zaciągam sobie teraz to. Jeśli nie, zaciągam. Ok. Odcinam zbędny kawałek. Widzicie, i to jest bardzo, Bardzo malutkie. Takie coś malutkiego trzeba popełnić. I nakładam sobie już moją kulkę. I to jest opcja z włosem. Oczywiście stoper. Tak nam się to tutaj na razie prezentuje. No i oczywiście nasz haczyk. Robimy klasyczny węzeł bez węzła. Tutaj nie ma wymyślania, słuchajcie, niczego za bardzo na nowo. I teraz najistotniejsza rzecz. Chodzi teraz o to, aby ta kulka była jak najbliżej haka. Dosłownie ona ma go dotykać. Może być nawet, słuchajcie, tak, o. Ale ja tutaj mam tak fajnie, widzicie, w tym haku tak wyprofilowane łuk kolankowy. Więc sobie daję tak, żeby stykało mi się z tym łukiem kolankowym właśnie w tym miejscu. I teraz normalnie, klasycznie węzeł bez węzła i dojeżdżam do samego ostrza. Na to trochę precyzji, ponieważ wszystko jest dość małe. Ale jak ktoś łowi na metod feeder, to albo na spławik, to już w ogóle nie ma tutaj, nie będzie miał problemów. Ok. Zaciskamy sobie to. Widzicie? Kulka musi być przy samym haku. Dosłownie przy samiutkim. To nie, tutaj nie robimy długiego włosa, to po prostu haczyk jest przy samej kulce. Tutaj dam sobie ten klasyczny, zwykły. Jeśli komuś się chce robić, no to też może oczywiście zrobić sobie z rurki termokurczliwej, ale powiem Wam, że ja do ziga to akurat wolę zwykłe, bo takich małych to nie chce mi się za bardzo robić, ale oczywiście można. No i pozycjoner. Tak się to, słuchajcie, prezentuje ten nasz zestaw. Tak. Kulka przy samym haku. To jest naprawdę mega, mega, mega istotne, żeby to było przy samym haku. Pozycjoner. I zakończamy sobie teraz klasycznie tutaj to pętlą. Zaciskam. Odcinam kawałek zbędny. No i słuchajcie, przypon do ziga jest gotowy i to jest opcja właśnie z kuleczką na takim właśnie haku małym, z pozycjonerem zwykłym i włosem. A jeśli chodzi o kwestię użycia tego gadżetu, no to tak samo odcinamy sobie kawałek. Tu już na szczęście nie muszę robić tutaj węzła, po prostu to zawiązuję. Jak widzicie, opcja jest szybsza, więc jakbyście gdzieś dorwali właśnie takie z wkrętką pozycjonery, to bardzo fajna rzecz. No bo jest to po prostu szybkie, wygodne, a też bardzo fajnie skuteczne. No i no wiadomo, piankę możemy sobie na to załadować, nie? A ten pozycjoner jest o, troszeczkę inny. No i tu tak samo, taka sama kulka. Też taki blady róż.
Kuleczka, też taki pozycjoner już z wkrętką, o wiele, o wiele szybciej. Tak samo zakańczam sobie to pętlą i przypon jest gotowy. Co dalej? No, musimy sobie teraz to wszystko połączyć z naszym zestawem. Następnym etapem jest montaż zestawu, czyli tutaj, gdzie już mamy zamontowany ten ciężarek, to jest ciężarek, słuchajcie, 100-gramowy, po to, że ja naciągając żyłkę, ja muszę czuć, że tak powiem, no ten zestaw, tak, że już ten spławik doszedł do końca, a nie, że ja go siłą kołowrotka ściągam, więc ja używam cięższego ciężarka. Oczywiście najpierw idzie ciężarek i z tej strony spławika idzie moja linka. Następnie rzecz banalna, wiążemy sobie tutaj do krętlika. Raz, dwa, trzy, cztery. Damy 5. Tutaj się akurat nie boję, bo mam po prostu, ale się, słuchajcie, rozpadało teraz. Wow, nieźle. Tak, więc tak to widzicie wygląda w ten sposób. No i oczywiście na koniec spławika wędruje mój przypon, czyli ciężarek, spławik oraz przypon. Poczekam tylko chwileczkę, aż przestanie padać, no i będę wywoził. Wywieziemy sobie teraz naszego ziga. Zanęta już jest, Wam pokażę, jaką zrobiłem. Gotowa. Wszystkie frakcje, glue bardzo drobne, taka frakcja bułki tarte, następnie mamy konopie, grykę, soję, orzecha tygrysiego, pocięte osiemnastki plus pełne, pełne dwudziestki plus pocięte, pelet i kruszone kule. Więc to jest moja zanęta i teraz instalujemy sobie ziga do łódeczki. Dobra, teraz powinno być trochę lepiej. I teraz tak, najpierw oczywiście przypon, spławik, ciężarek, pyk, zamykam komorę. I teraz co jest istotne, spławik z ciężarkiem muszą iść jako pierwsze, nie mogą być u góry, bo wtedy nam się to poplącze, więc to daję sobie na razie na bok, a to, żeby odseparować od przyponu, zasypuję zanętą. I właśnie dlatego drobna zanęta, ogólnie zanęta, moim zdaniem w łowieniu na ziga jest bardzo istotna. I teraz ja sobie, można, są różne, słuchajcie, sposoby, można to obkleić, dajemy to jak chcemy, żeby było dobrze. Kładę sobie tutaj mój przypon, odkładam ponownie kulkę na bok i znowu zasypuję to zanętą. Czyli robię warstwy.
I cyk, kuleczka jest na samej górze. Jak ciężarek zacznie lecieć nam, słuchajcie, w dół, to pociągnie ze sobą resztę. Najpierw pójdzie ciężarek, spławik, zanęta, która trochę nam zblokuje tą kulkę i kulka poleci jako ostatnia. Dobra, słuchajcie, zrzucamy. Czuję tutaj, że idzie teraz w dół. Strasznie wieje, no ale takie mamy, słuchajcie, taki mamy klimat. Nic z tym niestety nie zrobię. I teraz tak, żyłkę mam luźną. Muszę sobie to trochę podciągnąć, że spławik, o, dotarł do, widzicie, spławik dotarł mi teraz do obciążenia. Po to używam setki, żeby mieć pewność, żebym go nie przesuwał cały czas. I teraz jeśli mam metrowy przypon, a mam tam 5 metrów, tak? To mam teraz zestaw na ilu? Na 4 metrach. Tutaj mam około 50 cm, więc mogę sobie to po prostu co pół metra dodawać. I robię sobie w ten sposób. O, widzicie, teraz się lekko odprężyło. I odejmuję. Mam na 4. Teraz mam na 3,5 metra pod powierzchnią. Zakręcam hamulec, zakładam hanger. Lekko tylko podwijam. I to słuchajcie, tyle. Branie na ziga, słuchajcie, od razu po wywózce. Nawet nie zdążyłem PV-ki założyć na drugi przypon. I już mamy branie. Piękna rolada. Rybka nie wiadomo jakiej jeszcze wielkości. Ta ryba na ziga może wydawać się troszeczkę większa niż jest w rzeczywistości, ponieważ mamy długi przypon. Mamy długi przypon i prowadzimy tą rybę na takim 1,5-metrowym przyponie. Dwa, nie zrzucamy ciężarka tutaj, bo jest to zestaw przelotowy, można by tak powiedzieć. Ale jak widzicie, prosta sprawa, prosta wywózka. ZANĘTA jest istotna moim zdaniem, na pewno robi też robotę, więc jak znowu wiozę w to samo miejsce, to ona ciągle będzie mi tam po prostu pracować. Zobaczymy, co tam siedzi na końcu. Pamiętajcie, żeby na ziga delikatnie holować tą rybę, ponieważ mamy haczyk dziesiątkę, tak? Nie wiemy do końca nigdy, jak ta ryba jest zapięta, ale mam nadzieję, że za chwileczkę pokażę Wam się z karpiem na macie. Mamy, słuchajcie, rybkę. Bardzo malutką, ale bardzo waleczną. Trzeba mu to oddać. Taki oto rybon. Malusi, na ziga. Oj. Wraca do wody.
Takiego brania na ziga się nie doczekałem, ale czekam cierpliwie. Wywożę, będę za niedługo wywoził ponownie zestaw z dna. A co tam będzie? Kuleczka 18 mm, podbita dwunastką truskawką, a ta kuleczka to jest kuleczka, którą już mam nadzieję widzieliście na moim kanale. Jest to kuleczka stworzona przez ChatGPT. Kulka niesamowicie ogólnie szybko pracuje. Jak wyciągnąłem ją z wody po godzinie, maks półtorej chyba to było, a to praktycznie połowy jej nie było, więc bardzo, bardzo, bardzo szybko po prostu znika. No mam nadzieję, że jeszcze coś dzisiaj złowię. Jak nie, no to mam jeszcze truskawkę, mam jeszcze squida, kryla, jest pikantna wątroba jeszcze zapakowana próżniowo. Mam jeszcze oczywiście ziarna, więc też będę jeszcze próbował po prostu założyć parę ziarenek, czy ziarno orzecha, ziarno soi. Zobaczymy, będziemy kombinować. Może na coś ta ryba się dzisiaj skusi, a jak nie, no to trudno. Taki dzień, mówię, trafiłem w okienko pogodowe, no się po prostu nie leje. Jutro ma znowu zacząć lać. Wczoraj padało, dzisiaj tylko tak trochę przepadało, więc no, pogoda jest jaka jest. Ale czekamy, wywozimy, robimy zanętę i miejmy nadzieję, że coś jeszcze dzisiaj złowimy. Przy okazji zobaczę sobie dzięki Deeperowi, czy jeszcze warto trzymać ziga, czy ta ryba zeszła już po prostu do dna i trzeba ją przeatakować po prostu gdzie indziej. No i jedziemy. Najpierw sobie dajemy trochę tego, dużo sypnę. Nie będę tutaj, wiecie, oszczędzał. Chcę zasypać tą miejscówkę. Ok. Jest lato, drobnica też jest aktywna. Trzeba to po prostu sypać. Ogólnie to słuchajcie, w Deeperze jak macie, o widzicie, mam tutaj mapę batymeryczną, więc mniej więcej mogę sobie po pierwsze ja sam punkty zaznaczyć. Co nie, fajna opcja. Dawno nie korzystałem w ogóle z Deepera starego, tego pierwszego co miałem, sprzedałem. <laughs> Kupiłem drugiego. <laughs> Stwierdziłem, że jednak by mi się do pontonu przydał.
Więc ja sobie płynę tutaj na góreczkę. No ryba jeszcze niby jest w toni na 0,9, widzicie, metr pod powierzchnią. W toni i nie w toni, że tak powiem. No tutaj dużo ryb jest koło tej górki. Sporo. 3,5, jeszcze płyniemy. 3, 4. Ok, zrzucamy. Tam się powinno pojawić za chwilę żarcie. Ja, słuchajcie, powiem wam, przywiozę ten drugi kij też z dna. No i zobaczymy, nie? Tutaj na środku, no ale widzicie, co się dzieje w toni, nie? Ryba na 1,4, bo tu akurat na górce, tak? No ale na 0,8, 1,4 jest ryba. Okej. No one już chyba, słuchajcie, dzisiaj nie zapiszczą. Ja już się zwijam. Dwie ryby dzisiaj. Myślałem, że będzie trochę lepiej. Ale nie było też w sumie najgorzej, bo jeszcze miałem ogólnie 4 brania. Dwie się spięły, więc 4 brania. O! No. Chyba będzie branie. Słuchajcie, mamy branie. <laughs> Miałem się z wami żegnać, ale chyba to będzie leszcz. Bo to bardzo drobny zestaw. A ci niespodzianka. Albo opad. No, nic nie ma. Aj. Słuchajcie, na orzeszka <laughs> podbitego popkiem spadł ciężarek. Ach, już myślałem, że coś będzie. No trudno. Czyli jednak to nie jest, <laughs> słuchajcie, mój dzień. Tak więc dwie ryby, 5 brań. Razem z tym już jest pięta, więc niestety nic więcej się nie udało złowić. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie filmu. Jeśli się spodobał, zostawcie suba, łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Trzymajcie się i do zobaczenia nad wodą.